W tym filmie opowiem Ci, jakie są plusy tego, że jesteś sam. Często ludzie narzekają, faceci mi piszą, jestem sam, Krzysiek, no przydałaby się jakaś dziewczyna, tak, co zrobić, jak poznawać te dziewczyny. Ale chciałem, żebyś sobie zdał sprawę z tego, że wcale to, że jesteś sam, to nie jest taka zła sprawa, bo zobacz, będąc singlem, ty tak naprawdę możesz często o wiele więcej czerpać z życia w nieograniczony sposób, tak? Masz więcej kasy, bo nie wydajesz tej kasy na randki, na to, żeby prezenty dziewczynie kupować, na to, żeby jeździć z nią na różnego rodzaju wycieczki, na spa, do hoteli. Tylko ty te wszystkie pieniądze możesz oszczędzać, możesz inwestować, możesz wydawać na własne przyjemności i absolutnie uważam, że to jest fantastyczna sprawa. Co jeszcze zyskujesz, będąc singlem? Ano to, że cały czas możesz poznawać nowe kobiety, możesz się z nimi umawiać, spędzać przyjemnie czas, zapraszać je do siebie, cieszyć się chwilą. I to też oczywiście powoduje, że nie masz tego uczucia takiego znużenia kobietą jedną, tak? Oczywiście, jeśli trafisz na wyjątkową kobietę, jest to wyjątkowy związek, to wcale nie musi być tak, że się z nią znudzisz, ale w wielu przypadkach nie potraficie odpowiednio dobrać dziewczyny i szybko w tym związku też się nudzicie. Także będąc singlem, ty zawsze będziesz miał możliwość poznawania innych kobiet, żadna inna kobieta nie będzie ci marudzić nad uchem, że ty jesteś zły, że chodzisz do klubu, że imprezujesz, że za dużo pijesz, że spotykasz się z kolegami. Robisz z własnym życiem to, co ci się podoba i to jest piękne, że jak jesteś wolny, to też żyjesz tak, jak chcesz, na własnych zasadach. Będąc w związku, mając kobietę, mając już jakąś poważną relację, nie wiem, rodzinę, żonę, dziecko, to ty nie będziesz mógł sobie tak hasać po imprezach, chodzić jak teraz, bo będziesz też musiał zadbać o byt tej rodziny, będziesz musiał więcej pracować. Także to są te plusy bycia singlem, że jesteś właściwie niezależny, wolny, możesz sobie wydawać na co chcesz pieniądze, jak ci się chce pracować, to możesz pracować, jak ci się nie chce, to możesz leżeć do góry brzuchem i nikt cię do tego nie zmusi, bo nie ma żadnej odpowiedzialności za to, że jesteś z kimś w relacji, że musisz utrzymywać kobietę, płacić rachunki za swoje dziecko, alimenty i tego typu sprawy, tak? Także weź na to poprawkę, że jednak to wcale nie jest tak źle, jak jesteś sam i nie masz dziewczyny, bo masz nieograniczone możliwości, możesz robić to, co ci się podoba, tak? Możesz wyjść na podryw, poznać dzisiaj jakąś dziewczynę, możesz sobie pojechać za granicę, kiedy tylko chcesz, bo nie jesteś zależny od tej drugiej strony, od zdania dziewczyny. A wiadomo, że często kobieta chce, żebyś z nią jak najwięcej czasu spędzał. Jeśli jesteś dla niej atrakcyjny, to już każda dziewczyna zrobi to tak cię zmanipuluje, żebyś jak najwięcej czasu spędzał, żebyś o nią dbał, żebyś do niej przyjeżdżał, żeby ona przyjeżdżała do ciebie na wieczór i zauważysz, że wtedy naprawdę masz o wiele mniej czasu dla siebie. Bycie singlem też daje to, że masz więcej tego czasu dla siebie. Możesz Poświęcać się hobby, sportowi, możesz, nie wiem, naprawiać swój ulubiony samochód, który próbujesz odrestaurować, jeśli jesteś fanem klasyków i masz na to czas, tak? Będąc w związku, też wiążą się z tym różnego rodzaju zobowiązania. Być może musisz pojechać do rodziców tej dziewczyny swojej, musisz spędzać tam czas i to wszystko właśnie też kosztuje cię energię życiową. Także jeśli nie masz dziewczyny, doceń to. Możesz też mieć koleżanki i niech ci się nie spieszy wchodzenie w jakiś dłuższy związek, bo tak naprawdę jak jesteś młodym chłopakiem, masz na to całe życie, możesz teraz korzystać z życia, możesz mieć fajne koleżanki i też dostaniesz od tych koleżanek to, co masz w dłuższej relacji, bo możesz mieć regularny seks, regularne uczucie, nie będąc jednocześnie w związku, tak? I to jest też to, o czym często faceci nie wiedzą i nie zdają sobie z tego sprawy, że można utrzymywać relacje z koleżankami, gdzie one też dbają o ciebie, są dla ciebie milutkie, spotykają się tylko z tobą i z ich strony jest to taka relacja trochę jak poświęcenie, ale ty masz jakby tutaj otwarte możliwości, żeby też oczywiście robić to, co chcesz, żyć jak chcesz. Także jeśli jesteś młody, naprawdę polecam ci to nastawienie. Moim zdaniem błędem jest wchodzenie w dłuższą relację, jeśli jesteś zbyt młody, bez doświadczenia. Popełnisz masę błędów, prawdopodobnie wybierzesz niewłaściwą kobietę, wejdziesz w jakąś dłuższą znajomość, zrobisz jej dziecko i potem jesteś uwiązany na całe życie, płacisz tego konsekwencje. Także zastanów się, co robisz z własnym życiem i mówię, plusy bycia samemu są dla mnie tak oczywiste, że musiałem nagrać to wideo, bo jednak widzę, że wielu z Was tego nie rozumie. Jeśli ten film Ci się podoba, zostaw łapkę do góry, subskrybuj kanał i oczywiście do czwartku możesz pobrać moje ukryte materiały, 75% taniej, genialna wiedza, tak, style rozmowy, w jaki sposób sprawiać przyjemność kobietom, to wszystko tutaj dostaniesz, promocja.uwodzeniewdzień.pl. Pobierz, bo w czwartek o północy kasuję stronę, możesz skorzystać, możesz mieć od razu efekty z dziewczynami, sam zauważysz, jak to działa, także na Twoim miejscu już bym pobierał te materiały, działał, stosował, nie traciłbym czasu, żeby mieć te efekty z dziewczynami. Do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć!